Znamy swoje miejsce w szeregu. Ton w Smolniku będzie nadawał badminton. Bądźcie z nami na dobre i na złe.
Dzień dobry. Witam wszystkich na sportowym podsumowaniu roku Uczniowskiego Klubu Sportowego START Smólnik. Był to niesamowicie intensywny rok dla naszego klubu, ponieważ wzięliśmy udział w 42 imprezach sportowych, począwszy od tych lokalnych, aż po Mistrzostwa Polski Młodzików oraz Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych. A jeszcze 6 lat temu nasz udział w imprezach krajowych ograniczał się tylko do jednego startu na międzywojewódzkich Mistrzostwach Młodzików. Żeby stanąć na starcie, musieliśmy pokonać łącznie 20 tysięcy kilometrów. Tą drogą chciałem podziękować wszystkim rodzicom zaangażowanym w wyjazdy za umożliwienie startu naszym zawodnikom w tych imprezach. Teraz kilka słów o naszych sukcesach. W tym roku ich naprawdę nie brakowało. Taki największy sukces naszego klubu w tym roku to brązowy medal Mistrzostw Polski Młodzików zdobyty przez Amelię Korpusińską. Jest to pierwszy medal zdobyty przez zawodnika naszego klubu na Mistrzostwach Polski, zarówno w badmintonie, jak i w innych dyscyplinach sportu, bo przypomnijmy, że kilka lat temu bardzo silnie działała tutaj sekcja lekkiej atletyki. W systemie sportu młodzieżowego prowadzonego przez Ministerstwo Sportu i Turystyki zdobyliśmy 24,5 punkta. Nieco mniej niż w ubiegłym roku, ale wynik ten można uznać za bardzo dobry, zwłaszcza że 100% zawodników naszego klubu to uczniowie małej szkoły w Smólniku liczącej 180 uczniów. Teraz kilka słów o szkoleniu. W treningach uczestniczy 43 zawodników. Wszyscy to uczniowie szkoły podstawowej w Smólniku. Treningi odbywają się 3 razy w tygodniu, ale ostatnimi czasy postanowiliśmy zwiększyć ilość treningów do 4 ze względu na bardzo duże zainteresowanie naszymi zajęciami. Część zawodników uczestniczy w nich bardzo systematycznie. Jest to bardzo, bardzo duża część tych uczestniczących w treningach. Natomiast dla niektórych nasze zajęcia są bardziej bardziej zajęciami rekreacyjnymi, ale bardzo nas cieszy fakt, że dla wielu z nich ta rekreacja w jakimś tam dłuższym okresie zmienia się w takie wyczynowe uprawianie badmintona i za kilka lat mamy nadzieję, że wśród nich również będziemy mieli mistrzów województwa i mistrzów Polski. Przypomnę, że szkolenie w naszym klubie jest zupełnie darmowe, więc każdego chętnego, by poznać tą dyscyplinę sportu, zapraszamy do nas tutaj do hali na nasze treningi. Teraz kilka słów o imprezach organizowanych przez nasz klub. Taką sztandarową imprezą, którą organizujemy już od 6 lat, jest to Kujawsko-Pomorska Liga Młodych Talentów. W tym roku liga została objęta patronatem marszałka województwa kujawsko-pomorskiego Piotra Całbeckiego oraz wójt gminy Włocławek Magdaleny Korpolak-Komorowskiej. W każdym z czterech turniejów, które organizowaliśmy w tej edycji ligi, startowało ponad 50 zawodników. Byli to zarówno zawodnicy ze Smólnika, Włocławka, a Torunia, ale również zawodnicy z innych województw, tak jak zawodnicy z Płocka czy z Sochaczewa, czyli województwa mazowieckiego, ale również zawodnicy z Olsztyna, czyli województwa warmińsko-mazurskiego. Tą drogą chciałem zaprosić wszystkich młodych zawodników, którzy chcieliby spróbować zagrać w turnieju nie krajowym jeszcze, ale turnieju takim regionalnym, o to, by śledzili nasze media społecznościowe i już zapraszam 24 stycznia na turniej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapisy już trwają. Zapraszam wszystkich serdecznie, bez względu na umiejętności gry, jakie posiadacie. Teraz kilka słów o pozycji naszego klubu na tle innych klubów sportowych, stowarzyszeń z terenu naszej gminy, powiatu, województwa czy klubów w Polsce. Jak już wspominałem, Ministerstwo Sportu i Turystyki prowadzi punktację, w której brane są pod uwagę punkty zdobyte przez zawodników w różnych kategoriach wiekowych i my w tej punktacji zdobyliśmy w tym roku 24,5 punkta, co dało nam pierwsze miejsce w gminie Włocławek, drugie miejsce w powiecie włocławskim, 40. miejsce wśród klubów sportowych i stowarzyszeń sportowych w województwie kujawsko-pomorskim i 1581 miejsce wśród klubów w Polsce. Dla niektórych mniej zorientowanych ta pozycja 1581 może wydawać się trochę odległa, ale dla uzmysłowienia, że jest to dobry wynik, to powiem, że stowarzyszeń i klubów sportowych w Polsce zarejestrowanych jest 17 tysięcy, więc pozycja 1581 nie jest pozycją złą. Jak wypadamy wśród klubów z sekcjami badmintona w Polsce? No, zajmujemy miejsce 27, nie jest źle. W klasyfikacji młodzików zajmujemy miejsce 13. Myślę, że też niezły wynik. Z ciekawości policzyłem, ile klubów z takich małych miejscowości nas wyprzedza w tej klasyfikacji, więc wśród klubów ze wsi, bo my jesteśmy klubem wiejskim, tylko dwa kluby wiejskie były w tej klasyfikacji lepsze od naszego klubu. Na zakończenie kilka słów o tych, bez których klub by nie istniał, czyli o naszych sponsorach. Ten rok, jak już wspominałem, był bardzo bogaty w imprezy sportowe, 42 wyjazdy, a działalność klubu w tym roku nie miałaby miejsca bez wsparcia gminy Włocławek, Ministerstwa Sportu i Turystyki, Starostwa Powiatowego we Włocławku, Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu, Kujawsko-Pomorskiego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe, czy też Fundacji Orlen. Chciałem tutaj bardzo, bardzo serdecznie podziękować rodzicom, którzy biorą na swoje barki dużą część kosztów związanych z działalnością klubu, zwłaszcza z wyjazdami. Niestety nie możemy sobie pozwolić na to, by pokrywać koszty wyjazdu z funduszy klubowych, ponieważ koszty są bardzo, bardzo duże i tak dla przykładu powiem, że często zawody są kilkudniowe i rodzice muszą ze swoich funduszy pokrywać koszty zarówno wyjazdu, jak i koszty noclegów, bo nieraz turnieje są kilkudniowe i jak zawodnik ma to szczęście awansować do finału, to nieraz wiąże się to z 3-4-dniowym pobytem gdzieś poza Smólnikiem, gdzieś w kraju, z nocowaniem i pokonywaniem bardzo długich dystansów, by takiego zawodnika na ten turniej zawieźć. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za zaufanie i na zakończenie już tutaj wspomogę się troszkę kartką. Dziękujemy wszystkim zawodnikom za ambicje, rodzicom za zaufanie i pomoc zarówno w wyjazdach, jak i przy organizacji turniejów, a kibicom za obecność podczas turniejów. Ten rok już pomalutku się kończy, ale my od pierwszych dni stycznia zaczniemy się przygotowywać do nowego sezonu, tak by rok 2026 nie był gorszy od tego 2025. No, miejmy nadzieję, może to marzenia, ale jakiś medal Mistrzostw Polski znowu będzie w rękach naszego zawodnika, ale no, znamy swoje miejsce w szeregu i jeśli będziemy trzymać poziom taki jak do tej pory, też będziemy bardzo zadowoleni. Mam nadzieję, że tak jak dotąd przez te 10 czy 12 lat istnienia sekcji badmintona w Smólniku, ton w Smólniku będzie nadawał badminton. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do kibicowania naszemu klubowi, naszym zawodnikom. No, bez was, bez kibiców, ten sport naprawdę byłby niczym. Zapraszamy do śledzenia naszych social mediów i bądźcie z nami na dobre i na złe.